Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odbiorę sobie aż dwie mega świnie. Ale oczywiście zanim to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu mega świnia, a ja przypnę wam serduszko. No ja słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu pokażę wam, jak ogólnie to otwieranie mega świni wyglądało, ponieważ słuchajcie, ja już te dwie mega świnie odebrałem, a więc słuchajcie, teraz właśnie pokażę wam, jak to wyglądało, a więc życzę wam miłego oglądania. Okej, więc jak widzicie, pierwsza mega świnia na moim koncie jest już oczywiście przede mną, no i później sobie oczywiście również otworzę mega świnię na koncie mojej siostry, także właśnie tutaj będę otwierał łącznie dwie mega świnie, ale oczywiście zaczynamy tutaj właśnie na moim koncie, w takim razie klikam i rozbijam tą mega świnię, no i zobaczymy, co tutaj będzie, więc uwaga, widzicie, mamy tutaj tą świnię już rozbitą i mamy tutaj na początku 106 błyskotek, mamy również 508 monet. Oraz mamy tutaj, jak widzicie, również punkty mocy dla dowolnego zadymiarza 213. Także słuchajcie, lecimy sobie teraz oczywiście już ze stardropami, więc okej, pierwszy stardrop już jest tutaj przede mną i mamy tutaj na początku, zobaczmy, coś czuję, że niestety to będzie rzadki i uwaga, zobaczmy, no niestety na początku jest to rzadki stardrop, także no nie jest najlepiej, ale słuchajcie, też nie jest najgorzej, ponieważ mamy tutaj 20 błyskotek, także jak na rzadkiego stardropa to jest naprawdę dobry traf. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej i zobaczmy, tutaj niestety znowu mamy rzadkiego stardropa, więc no początek nie jakiś najlepszy, ale spokojnie, mam nadzieję, że to wszystko się, słuchajcie, rozkręci, że później będą lepsze te stardropy. Teraz mamy 25 punktów mocy dla dowolnego zadymiarza, więc okej, dobra. Lecimy sobie dalej, czyżby to znowu był tylko rzadki stardrop? Uwaga, zobaczmy, no niestety tak, więc okej, lecimy sobie dalej i mamy tutaj po 2 ECPD plus 100, także okej, na razie w każdym stardropie coś innego mamy. Uwaga, lecimy sobie dalej i tutaj mamy niestety, słuchajcie, znowu rzadkiego stardropa i na razie no nie wygląda to najlepiej, ale spokojnie, czy tutaj bardzo dużo stardropów przed nami, oczywiście też cała mega świnia na koncie mojej siostry, także słuchajcie, tutaj no jeszcze coś ciekawego na pewno będzie, a tymczasem mamy kolejnego rzadkiego stardropa niestety, a w nim 25 punktów mocy po raz kolejny, a więc klikam oczywiście dalej, no i zobaczymy, mamy, słuchajcie, w końcu lepszego stardropa niż rzadki, ponieważ jest to bardzo rzadki stardrop i jeszcze nawet może się ulepszyć, więc uwaga, zobaczmy, no niestety się nie ulepszył, więc uwaga, mamy tutaj przynajmniej coś ciekawego i mamy tutaj naprawdę całkiem fajny spray do Colette, jak widzicie, także słuchajcie, no całkiem fajna rzecz tutaj w tym momencie się trafiła z bardzo rzadkiego stardropa. Lecimy sobie dalej, tutaj znowu mamy rzadkiego stardropa, także powrót do tego, co mieliśmy wcześniej. No i mamy tutaj po raz kolejny 100 po 2 PD, więc okej, lecimy sobie dalej, słuchajcie, kolejny tutaj rzadki stardrop, który może się ulepszy, uwaga, zobaczmy. No niestety znowu się nie ulepszył, jest to tylko rzadki stardrop, mamy w nim teraz 50 monet, więc lecimy sobie, słuchajcie, dalej i mamy tutaj bardzo rzadkiego stardropa i jest oczywiście cały czas szansa na ulepszenie jego i mamy tutaj go ulepszonego na epickiego stardropa i cały czas oczywiście są szanse na jeszcze ulepszenie tego stardropa. Uwaga, zobaczmy i okej. Zostaje epicki stardrop, jest to do tej pory najlepszy stardrop, w takim razie zobaczmy, co będzie tutaj, uwaga, klikam i mamy tutaj co? No niestety jak na epickiego stardropa naprawdę bardzo słaby traf, ponieważ 200 monet, więc no dobra, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Okej, teraz jak widzicie idzie trochę lepiej, bo mamy tutaj bardzo rzadkiego stardropa teraz, więc no przynajmniej nie jest to rzadki stardrop. Mamy tutaj tym razem 50 punktów mocy, a więc oczywiście lecimy sobie, słuchajcie, dalej, bo to jeszcze nie jest koniec, więc dobra, teraz mamy, słuchajcie, bardzo rzadkiego, więc dobra, zobaczmy, co będzie teraz. I teraz mamy kolejne punkty mocy, 50, okej, dobra.
No i oczywiście kolejny Stardrop i tutaj zobaczmy, jest to rzadki Stardrop, a w nim, uwaga, co? 50 monet. I słuchajcie, jak widzicie, właśnie tutaj mamy podsumowanie tego, co udało się trafić w tej mega świni na moim koncie. Oprócz tego, jak widzicie, mamy tutaj oczywiście codzienne podarunki i mamy tutaj darmowego Stardropa, więc słuchajcie, myślę, że mogę sobie, słuchajcie, go tutaj również otworzyć i zobaczymy, co tutaj mi się uda z tego trafić, bo co prawda to już nie jest Stardrop z mega świni, ale również sobie oczywiście go tutaj myślę, że mogę otworzyć i mamy, słuchajcie, tutaj 50 monet. W ogóle, słuchajcie, co ciekawe, wszedłem też do sklepu i zwróćcie uwagę, że mamy tutaj również darmowego Stardropa, więc słuchajcie, myślę, że również sobie możemy go teraz tutaj otworzyć, więc zobaczmy, co będzie tutaj tym razem ze Stardropa ze sklepu i uwaga, co to będzie, a mamy tutaj, uwaga, co? Zobaczmy, mamy tutaj stop po 2 PD, więc okej. No a teraz, słuchajcie, jestem w wyborze zadymiarzy, no i słuchajcie, zanim otworzę mega świnie na koncie mojej siostry, to chcę wam pokazać również coś, co udało mi się ostatnio trafić z Stardropa za wygranie gierki. I słuchajcie, było to tak dokładnie z legendarnego Stardropa i udało mi się, słuchajcie, trafić pewnego fajnego skina. A mianowicie, słuchajcie, udało mi się trafić skina o wartości 150 gemów, oczywiście no 149. I słuchajcie, jest to tak dokładnie ten oto skin do Surge'a, czyli Kraken Surge, a więc też tutaj właśnie chciałem wam to pokazać. A więc teraz myślę, że możemy przejść do odbierania świni na koncie mojej siostry. Okej, a więc jak widzicie, ja już jestem właśnie na koncie mojej siostry, no i tutaj oczywiście jest druga mega świnia przede mną, więc słuchajcie, mega świnia na koncie moim już została odebrana, więc teraz odbiorę ją na koncie mojej siostry. No i zobaczmy, co tutaj, słuchajcie, będzie teraz na koncie mojej siostry. Mamy tu oczywiście 106 błyskotek, 508 monet oraz punkty mocy dla dowolnego zadymiarza 213. No i słuchajcie, pora teraz na kolejne stardropy, więc uwaga, zobaczmy, jak tutaj rozpoczniemy tą mega świnię i rozpoczynamy ją, słuchajcie, tak samo jak na moim koncie, czyli rzadkim stardropem, aczkolwiek u mnie to były błyskotki, a tutaj mamy po 2 PD. Więc okej, lecimy sobie, słuchajcie, dalej, uwaga, zobaczmy, co będzie teraz i mamy tutaj, słuchajcie, 10 kredytów do kita, więc okej, dobra, to się na pewno przyda. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Teraz mamy kolejnego rzadkiego stardropa, więc tutaj początek, jeśli chodzi o rzadkości stardropów, no podobnie jak u mnie, mamy tutaj tym razem podwecze PD plus 100 po raz kolejny. Okej, lecimy sobie dalej i również po raz kolejny mamy rzadkiego stardropa, a w nim 50 monet, a więc oczywiście pora na kolejnego, no i zobaczmy, jaki to będzie stardrop teraz i uwaga, no niestety znowu rzadki, więc no dobra. Mamy tutaj znowu monety 50 i słuchajcie, mamy w końcu na koncie mojej siostry lepszego stardropa niż rzadkiego, bo mamy tutaj, słuchajcie, już bardzo rzadkiego, zobaczmy, może będzie nawet jeszcze lepszy i no niestety nie, ale bardzo rzadki to już przynajmniej jest lepiej niż rzadki, więc uwaga, zobaczmy, uwaga, mamy tutaj teraz emotkę. Okej, mamy tutaj całkiem ciekawą emotkę do Squeaka, tak się ona prezentuje, jak widzicie, więc lecimy sobie, słuchajcie, dalej i kolejny stardrop jest to, słuchajcie, niestety stardrop rzadki, więc no okej, ale traf nie najgorszy, ponieważ są to kolejne podwecze PD plus 100, więc okej, lecimy sobie, słuchajcie, dalej i uwaga, teraz mamy tutaj, no któż by się tego spodziewał, znowu rzadkiego stardropa, no a w nim, słuchajcie, 50 monet. Okej, lecimy sobie dalej, mam nadzieję, że zaraz będzie jakiś lepszy stardrop, uwaga, no i chyba niestety nie, więc okej, no dobra, mamy tym razem znowu kolejny podwecze PD plus 100, całkiem sporo tutaj ich na koncie mojej siostry wypada z tych stardropów, także słuchajcie, okej, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Uwaga, mamy tutaj znowu niestety rzadkiego stardropa, a w nim tym razem 25 punktów mocy. A więc klikam oczywiście dalej, no i zobaczmy, mamy w końcu, słuchajcie, właśnie jakiegoś dużo lepszego stardropa i na to właśnie, słuchajcie, teraz liczyłem. I mamy, słuchajcie, teraz epickiego stardropa, także zdecydowanie to najlepszy stardrop do tej pory na koncie mojej siostry. A jeszcze jest oczywiście szansa na ulepszenie go, więc uwaga, zobaczmy i no chyba niestety nie. No i tak, epicki zostaje, ale słuchajcie, nie ma na co narzekać, bo epicki to już jest naprawdę dobry stardrop, więc uwaga, zobaczmy, klikam i co będzie tutaj i mamy tutaj aż 100 kredytów do kita, więc okej, no to się na pewno mojej siostrze przyda, więc okej, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. No i słuchajcie, tutaj po tym epickim stardropie mamy niestety znowu rzadkiego, a w nim mamy, słuchajcie, 50 monet. No jak widzicie, tym oto właśnie stardropem kończymy mega świnię na koncie mojej siostry i tak wygląda podsumowanie nagród właśnie z tej mega świni. No i oczywiście na koncie mojej siostry również myślę, że możemy sobie oderwać właśnie te codzienne podarunki. W takim razie klikam tutaj w stardropa i mamy, słuchajcie, tutaj legendarnego stardropa. Tego to się totalnie nie spodziewałem, słuchajcie. Myślałem, że tutaj będzie jakiś rzadki stardrop, nawet nie liczyłem w ogóle na coś dobrego, a mamy tutaj, słuchajcie, legendarnego stardropa. Co tu się, słuchajcie, wydarzyło? Więc słuchajcie, no powiem wam, że nagrody z Mega Świni nie były do tej pory za dobre, ale słuchajcie, teraz mamy legendarnego stardropa i tutaj może być coś naprawdę mega mocnego, więc uwaga, klikam bez przedłużania i zobaczmy, co będzie teraz. I mamy, słuchajcie, tutaj co? Mamy nowego skina do Meg i jest to, słuchajcie, żuk Meg, także naprawdę bardzo fajny traf. Mamy nowego skina na koncie mojej siostry, także mega fajnie. Oprócz tego oczywiście jest również taka emotka do tego skina. No i oczywiście teraz znowu, tak jak na moim koncie, przeszedłem, słuchajcie, do sklepu, tylko że tym razem na koncie mojej siostry i tutaj również mam oczywiście kolejnego stardropa, także tutaj, słuchajcie, no poza tą mega świnią również sobie nagrody różne odbieram. Jak widzicie, jak widzieliście w sumie, no przed chwilą, naprawdę warto te nagrody również odbierać, bo mieliśmy tutaj legendarnego stardropa, czego się totalnie nie spodziewałem. A teraz mam również naprawdę fajną rzecz, ponieważ mamy tutaj emotkę do Jessie, więc okej, kolejna fajna rzecz. I słuchajcie, oprócz tego, że tutaj właśnie odebrałem to, to mam, słuchajcie, na koncie mojej siostry jeszcze kolejne nagrody do odebrania, a mianowicie, jak widzicie, mamy tutaj mitycznego stardropa i nie tylko w Alei Pucharów, także słuchajcie, odbieramy sobie jeszcze to, więc uwaga, mam nadzieję, że tutaj również coś fajnego uda się trafić, więc kolejny dobry stardrop, uwaga, więc zobaczmy, co będzie teraz, bez przedłużania klikam i uwaga, mamy teraz, słuchajcie, emotkę, okej, mamy teraz emotkę do Tary, która bije brawo, więc okej, mamy coś takiego, no i słuchajcie, odbieramy sobie kolejne nagrody, mamy tutaj kredyty, mamy tutaj również punkty mocy, okej, dobra, więc sobie tutaj, słuchajcie, odbieramy, mamy również tutaj monety, więc okej, całkiem sporo tych nagród w tej Alei Pucharów, mamy również, jak widzicie, kolejne kredyty i mamy również kolejne punkty mocy, oczywiście dla dowolnego zadymiarza, więc okej, tutaj te wszystkie nagrody odebrane, a więc słuchajcie, to jeśli chodzi o nagrody na koncie mojej siostry, już by było na tyle. A więc w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze pod tym filmem oraz o subskrypcji dzwoneczkiem na moim kanale. A ja już, słuchajcie, właśnie nie przedłużam tego filmu, także to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!